Siemanko, witam Ciebie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, chciałabym pozdrowić moich ostatnich 5 subskrybentów. Lovisa Beachplate, Energia SSO, Liz, Linda Silverwild oraz Vicky Hansel. Dziękuję za subskrypcję i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną jak najdłużej. Dzisiaj przedstawię Wam sposoby na szybkie zarobienie tokenów eventowych. A i przypominam, że jeżeli chcesz się znaleźć na poprzedniej liście 5 ostatnich subskrybentów, musisz zostawić suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę, no i oczywiście obejrzeć odcinek do końca, no nie? Dobra, dobra, Kumi, nie przedłużaj, tylko mów, jak zdobywać te tokeny. No to zaczynamy! Pierwszy sposób na zarobienie tokenów to udział w mistrzostwach, a dokładnie tych, które są o wyznaczonych godzinach, na przykład w stajni Jorvik albo w Jodłowym Gaju, czy też Moorland. Przed rozpoczęciem wyścigów musimy podjechać do pewnej osoby, która da nam zadanie, abyśmy się zapisali na mistrzostwa. Po ukończeniu mistrzostw nie dość, że otrzymamy podstawową nagrodę z mistrzostw, to dodatkowo otrzymamy jeden token oraz 100 szylingów Jorvik. No to co, chyba warto, no nie? Tym bardziej, że SSO ostatnio podniosło nagrody. Kolejnym sposobem na zarabianie naszych tokenów eventowych jest branie udziału w tych wyścigach eventowych. Na przykład mamy od razu dwa w stajni Jorvik przy tej postaci, której teraz w sumie widzicie. No i nie dość, że dostajemy za nie te żetony, tokeny, to dodatkowo dają 400 PD dla konia. To jest masakrycznie duże jak za jeden wyścig. I jeszcze w dodatku nie taki długi, no to warto jak najbardziej. Następnym sposobem jest wykonanie zadań eventowych, czyli tych, które dostajemy od Tan na miejscu eventu. Za te zadania również dostajemy tokeny i no, powiem Wam, robi wrażenie. Najzwyczajniej w świecie trzeba wykonać te zadania i nic więcej, co tu będę komentować. No i co, kochani, ostatnim sposobem na tokeny jest po prostu poczekanie na nadchodzące tygodnie, ponieważ w nadchodzących tygodniach będą nowe aktywności w naszym evencie, będą zapewne nowe zadania, nowe rzeczy, w których będziemy mogli po prostu zdobyć te żetony, więc nie pozostaje nam nic innego jak po prostu czekać. No i słuchajcie, kochani, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wytrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu pszczółka, a przypnę wam serduszko. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia!